Nie przejmuj się trudnościami, nie przejmuj się tymi, którzy krzyczą, którzy próbują cię jakoś zdyskredytować. Takie sytuacje dzieją się od początku istnienia Kościoła. Święty Paweł staje przed sądem, Żydzi go chcą tutaj skazać przed świeckim sądem, a Galion, prokonsul nowo wybrany, mówi, że to go w ogóle nie obchodzi, tam nawet go jakieś bili jednego człowieka przed nim, też na to nie zwraca uwagi. To jest, myślę, że bardzo też mądre podejście. Wielu z nas tego potrzeba, takiego dystansu do krzyku pewnych ludzi, którzy będą zawsze krzyczeć. Trochę tak w temacie tego, co było też wczoraj, z czym mówiliśmy, że psy szczekają, karawana jedzie, żeby się pewnymi rzeczami nie przejmować. Prześladowania będą, będą jakieś trudności w naszym życiu. Pan Jezus też to zapowiada dzisiaj w Ewangelii, ale Ewangelia mówi właśnie, że dostaniemy Ducha Świętego, który będzie nas umacniał. Potrzebujemy się o tego Ducha Świętego modlić, zwłaszcza w tym czasie Kościół powinien jeszcze bardziej robić swoje. To jest takie to zawołanie Alleluja i do przodu. Myślę, że ono jest adekwatne, adekwatne do tego, co powinniśmy czasami robić właśnie w takich sytuacjach. Święty Paweł więc stawia się za nami dzisiaj szczególnie, abyśmy też umocnieni tym słowem z dzisiejszego dnia też nie przejmowali się, bo Bóg mówi: nie lękaj się ich, jestem z tobą, mam wielu tych ludzi w tym mieście. Jeżeli Bóg nas do czegoś posyła, to nas nie zostawia samych i nie pozwoli nas też skrzywdzić. A że będą krzyczeć, że będą szczekać te psy, jak mówiliśmy też wczoraj, no tak będzie, już taki jest też świat. Ludzie się będą buntować, ludzie będą mieli swoje zdania, ludzie będą chcieli te zdania wyrażać, bo mają do tego prawo, jak mówią. My się tym nie przejmujemy, robimy swoje. To jest najważniejsze. Alleluja i do przodu. Kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Zapraszam Was jeszcze dzisiaj tutaj na wieczór do kapliczki. Mam nadzieję, że będziecie. O piętnastej oczywiście też koronka. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Z Bogiem i pa.